Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony mówi Klopereczek, czyli Magister G. I dzisiaj będziemy nagrywać z DigiCrafta, tak. W tym odcinku jest, nie ma nikogo z mojej wyspy, więc chciałbym, będziemy nic budować, tylko chciałbym wam dać taki mały poradniczek dla tych wszystkich, wszystkich, którzy chcą wbić na ten serwer i w ogóle sobie grać. Taki mały poradniczek, jak zarabiać pieniądze w tej grze. No, niby tam proste, prawda? Sprzedawać rzeczy, ale jakie rzeczy? No to tak. Najbardziej opłacalną rzeczą do sprzedania na tym serwerze są, uwaga, ciasteczka. Tak. Takie oto ciasteczka z pszenicy i, i po prostu z czekolady, tak. To jest takie bardzo proste, ale to właśnie najbardziej opłaca się sprzedawać. Bo popatrzcie, ile mam kasy teraz, patrzcie się. Mam dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta jedenaście przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć i teraz, patrzcie się, wystarczy wziąć dwa staki ziaren kakaowych, czy cztery pszenicy. Właśnie pszenicy y, bardzo się opłaca robić farmy i czekolady właśnie z tego względu, że, że potem na ciasteczkach zarabia się najwięcej pieniędzy. Kiedyś zarabiało się jeszcze więcej, no ale teraz no to nie zrobili tak fajnie, że, że już jest aż tyle, no ale, ale trzeba sobie radzić. Tak. <clears throat> Tak, teraz pójdę, sprzedam ciasteczka i zobaczycie, ile teraz będę miał pieniędzy. Patrzcie się. A w poprzednich filmikach y, z moimi kolegami ja byłem bardzo cicho, a moi koledzy byli bardzo głośno, ale teraz mam y, praktycznie mikrofon podstawiony do twarzy, więc powinno być lepiej. Nie wiem, jak będzie, ale mam nadzieję, że jest głośniej dużo i że jest lepiej nagrany materiał, więc... I patrzcie się, dwadzieścia sześć, dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy sześćset pięćdziesiąt jeden przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli to jest jaka różnica? Patrzcie się, ile pieniędzy. dwieście pięćdziesiąt dziewięć i dwieście sześćdziesiąt jeden to jest ile? dwa tysiące. Co to? O, nieczynne, bo to były kiedyś takie automaty, nawet niedawno, no. Że Że się wchodziło i za grę na serwerze przez określony czas, na przykład pie-, przez, przez pięć minut, y, otrzymywało się ileś tam pieniędzy. Za minutę otrzymywało się zero przecinek sześćdziesiąt pięć dolara, teraz, y, potem zmniejszyli na zero przecinek sześć dolara. No i w końcu jest, y, stawka, jaką jest. Y, potem zmniejszyli do zero przecinek sześć dolara, a teraz jest zero. Tak, jeszcze rzecz, którą, y, bardzo się opłaca sprzedawać, znaczy nie aż tak bardzo jak, y, ciasteczka, ale to też jest na przykład taka rzecz, którą ja, y, znaczy nie sprzedaję, ale patrzcie się, węgiel drzewny za cztery drewna, y, piętnaście dolarów, tylko musicie sobie przepalić, prawda? To dla mnie to nie jest źle. Y, tak, i jeszcze jedna rzecz. To są jajka, ale jajka, niby ojejku, tam jeden dolar za jedno jajko, jajko, ale mało. Ale jak zrobicie sobie taką farmę jajek, jak, a, no to nie łączymy. Jak ja wam pokażę na mojej wyspie, to, yy, to będziecie mogli sobie to sprzedawać i mieć dużo pieniędzy. I do tego jeszcze expa. Teraz pójdziemy do sklepu V I P i tam wam powiem, na czym zarabiam. Dobrze, teleportujemy się do sklepu V I P. I tutaj najbardziej opłaca się sprzedawać z brodawki, bo za trzydzieści dwa jest siedemdziesiąt pięć, czyli za sto czterdzieści za staka. Oraz placki dyniowe, w których jest sz-, za szesnaście sto dwadzieścia pięć, czyli za staka bardzo dużo, około cztery, pi-, ile? pięćset dolarów za staka, więc dla mnie to jest dużo. Jak mam dwa staki, to już mam tysiąc, dlatego mam takie duże farmy. No i w sklepie V I P to można, niektóre rzeczy są droższe, niektóre tańsze, ale na przykład o takie rzeczy bardzo opłaca się sprzedawać. Dobrze, pójdźmy na moją wyspę i pokażę wam, jak zrobić, dźwięki. Pokażę wam, jak zrobić bardzo prostą i bardzo wydajną, y, farmę kurczaków, dzięki której będziecie mogli sobie sprzedawać jajka, a jednocześnie brać expa. No to tak, patrzcie się. Y, tutaj na początku musicie sobie zespawnować odpowiednią ilość kur, prawda? Potem robicie sobie hoppery, tak aby te jajka gdzieś trafiały, tak? Potem je kierujecie tak, aby jedne szły do drugich, a te, a te następne do skrzyni, tak? Że o, ten po prostu tutaj jest podwójny, a skrzynia jest tylko na jednym, więc te stąd bierzecie, żeby szły do tych, te do tych, ten i ten do tego, ten i ten to albo tu, albo tu, ten i ten do tego i tutaj stawiacie sobie skrzynki i macie Tabletę jajek. A jeżeli jeszcze chcecie expa, bo tak kury to tylko wtedy znoszą jajka, jeżeli się je nakarmi. Znaczy, jeżeli się je rozmnoży, prawda? Przy, a przy rozmnażaniu kur, prawda, jest też exp, prawda? I dzięki temu expowi będziemy mogli sobie enchantować różne rzeczy, prawda? Zobaczcie się. Weźmiemy sobie dwadzieścia siedem nasionek. Mam drugi level i zobaczymy, który sobie nabiję. O, pójdźmy na skróty. Mogę sobie od razu na skróty pójść. Eee... O, tutaj mogą tylko V I P latać. Super V I P, V I P, a chyba V I P nawet nie ma fly'a. No i dobrze, szybko zużyliśmy sobie nasionka. Już mamy trzeci level, czwarty level, piąty, słabo piąty. No ale załóżmy, prawda, nic. Weźmy sobie, y, rozmnożyliśmy parę kur, prawda? I teraz po prostu zabijamy kilka kur. No i na przykład już mamy siódmy level, prawda? I tak można sobie expić i zarabiać na jajkach, na, na knurkach też, bo w ogóle sobie to weźmiemy. Na jajkach, na kurkach, bo knurka też się da sprzedać, no na tym serwerze, ale tylko na tym serwerze. O, tu nawet jest bardzo dużo jajek. Więc... No i to by było chyba w sumie na tyle. To nie miało być jakieś nic, nie wiem, jakieś kreatywne, bo y, kreatywne rzeczy to będą w następnym y, filmiku. O ten. O, już mi się skrzynka zawaliła. <clears throat> Będą w następnym filmiku. Będzie budowanie tropikalnego drzewa, chociaż jeszcze nie wiem dokładnie, więc ja się już z wami pożegnam. Mam nadzieję, że się filmik podobał. Jeżeli się podobał, nie wiem, krótki był, ale to był taki mini poradniczek, jeżeli gracie na tym serwerze. Więc, yy, yy, więc żegnam was, dajcie, dawajcie łapki, yy, suby. Bardzo byłbym wdzięczny za to, bo to jest troszkę na tym pracy trzeba zrobić, a to jest takie wynagrodzenie. No to cześć.